Czarne chmury nad T V P, a jeszcze konkretniej nad gwiazdami, które od lat są twarzami telewizji publicznej. Która z tych osób powinna martwić się o swoją posadę, a kto może liczyć na awans? Przekonajcie się sami. Nowy prezes, wielkie zmiany. Telewizja publiczna szykuje się na prawdziwą rewolucję. Jak donosi Twoje Imperium, pierwsza o swoją posadę może obawiać się Agata Młynarska, autorka i gospodarz programu Świat się kręci, którego dalsze losy nadal są pod znakiem zapytania. Podobno za złą passę audycji odpowiada jej współprowadzący Maciej Kurzajewski. Prezenter ostatnio na antenie T V P zachęcał widzów do obejrzenia programu w konkurencyjnym Polsacie z udziałem Rinke Rooyensa. Według Twojego Imperium nie jest on darzony sympatią przez Janusza Daszczyńskiego, obecnego prezesa T V P, który natychmiast po swojej agitacji odsunął Kurzajewskiego od prowadzenia programu. Spekuluje się, że prezentera zastąpić mogą Maciej Orłoś, Artur Orzech czy Tomasz Kammel. Jak się okazuje, powody do zmartwień mają również Tomasz i Hanna Lis. Sztandarowy program publicystyczny Lisa od dłuższego czasu traci widzów, a sam dziennikarz inkasuje zbyt wysokie stawki jak na możliwości finansowe T V P. W dobrym tygodniu czytamy. Atmosfera wokół Tomasza Lisa gęstnieje, coraz więcej kolegów nie waha się go krytykować. Szef jednej z redakcji na Woronicza napisał list do dyrektora T V P dwa, w którym zarzucił programowi propagandowy charakter. Postulował zmianę formuły albo rezygnację z audycji. O propozycję nowej pracy natomiast nie powinna martwić się Grażyna Torbicka, która rzekomo rozważa przejście do T V N. Jej pojawienie się na gali owej stacji odbiło się w branży szerokim echem. Plotki te podsyciła informacja, że Edward Miszczak od dawna namawia panią Grażynę, by dołączyła do grona gwiazd jego stacji. Czytamy w Życiu na gorąco. Z pewnością atmosfera na słynnej ulicy Woronicza się zagęszcza, a korytarze T V P huczą od plotek. Będę się przyglądał tym potencjalnym roszadom w telewizji publicznej. I teraz na pewno poproszę Was o to, byście pozostawili komentarz pod tym wideo i pamiętali o tym, że jesteśmy dostępni na naszym oficjalnym profilu na Facebooku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia wkrótce.